Mieczysław Bielak, Miecio, Stefan Poprawa, Stefcio i Monika Kowalik. Witam serdecznie i oddaję im głos. Drodzy Państwo, teraz następuje oficjalne otwarcie tegorocznej edycji Festiwalu Wdzięczności. Proszę.
Ojej, ja mam mówić? <laughs> Ale mam tremę. <laughs> Także dobrze, przełamuję tą tremę. Witam Was serdecznie, cieszę się, że jesteście już licznie, a wiem, że z każdą chwilą, każdą minutą, godziną i dniem będzie nas coraz to więcej i więcej. Teraz otwieramy się już na cały świat, bo poprzez tą technologię streamu i poprzez kliknięcie w ten link, który dzisiaj wrzuciłem na Facebooku, można na całym świecie sobie dołączyć do tego projektu, oglądać to, co jest tutaj na scenie i to, co będzie tam w tym namiocie warsztatowym. Jeszcze raz wdzięczność, że jesteście. Wdzięczność też dla tych wszystkich instytucji, które nas tak mocno wsparły, wspierają nas już czwarty rok z rzędu i w pierwszej kolejności to jest Urząd Gminy Komańcza, potem Gminny Ośrodek Kultury, Straż Pożarna, która dzisiaj przyjechała rozłożyć nam tamten namiot warsztatowy i leśnictwo troszeczkę, nadleśnictwo Komańcza. Także wielka wdzięczność dla tych instytucji tutaj miejscowych, wielka wdzięczność dla różnych firm, które też się tutaj pojawiły i nas wsparły. Wdzięczność też dla Casaro z Zakopanego, który obdarzył nas tymi materiałami budowlanymi, z których to mogliśmy pobudować to, co jest, żeby wam tutaj to wszystko lepiej służyło i żeby te spotkania były coraz to lepszej jakości. Także bawmy się w fajnej jakości, bo o to chodzi, o tą fajną jakość spotkania, żebyście tutaj poczuli takie uczucia, które zabierzecie ze sobą i ufam, że będziecie promieniowali tymi uczuciami już potem przez cały rok, sami już z siebie i do następnego spotkania.
To ja mam naprawdę teraz tremę, bo takie procesy są poważne tutaj w tym miejscu, które tworzą w pewnym sensie jakość życia, która jest ważna dla wszystkich. Tu i też w przyszłości po prostu. No chcę powiedzieć, że ja tylko tutaj mieszam w garnkach tak naprawdę. Być może coś jeszcze robię, ale tak naprawdę to moja radość polega też z tego powodu, że jest fajnie, nawet w tym mieszaniu garnkach. Po prostu to też jest takie przyjemne, miłe i jestem wdzięczny właśnie ekipie kuchennej, która w radości i ze śpiewem gotuje po to, żeby nam było smacznie i zdrowo. Tak to u mnie wygląda, ale też mogę tak dla pamięci zagrać na fletach. Jeżeli to jeśli mi pomoże, to Mietko może pomoże mi. Porządku. Nie, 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 nie. To tylko tak na stojąco. To tak.
A teraz specjalnie dla dzieci, uwaga.
Tak. Jako organizatorka, odpowiedzialna osoba za kontakt, zaproszenie artystów, prelegentów, chcę wyrazić wielką wdzięczność, bo jest ich bardzo wielu. Nasz festiwal trwa przecież aż 4 dni i nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ale wszyscy występują tutaj dla nas bez honorariów, z czystym, wielkim zaangażowaniem, z sercem wielkim i radością. Dlatego jeszcze raz w imieniu swoim, waszym wyrażam wielką wdzięczność, że są tu razem z nami. I nie przedłużając, na czwartą edycję naszego Festiwalu Wdzięczności uważamy za otwartą.
Otwartą.